I got really fucking drunk last night. I smoked a bunch of dope till 5 in the morning.
Strasznie wczoraj zachlałem.
Ended up passing out in the sewer pipe.
Paliłem blanty do 5 rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze.
Got my hand back here, my back's been all sore.
Teraz mnie krzyż napierdala.
Anyway, I slept there, had a pretty good sleep, but I still had to get up early this morning because I got responsibles now.
Trochę się przespałem, ale musiałem wstać rano, bo mam obowiązki.
I'm growed up, I got kids.
Mam dziecko.
A lot of people say you can't smoke dope when you're drunk and you have kids.
Niektórzy mówią, że nie można chlać, jak się ma dzieci, ale to nieprawda.
That's not true. You can, but you still got to get up in the morning. That's being responsible and being a man.
Można, tylko trzeba wstawać rano. Na tym polega odpowiedzialność.
Shit's been doing with a lot of science. Do you know what you're doing, Ricky?
Wiesz, co robisz?
Stealing power since grade 7, guys.
Kradnę prąd od podstawówki, wiem, co robię.
I know what I'm fucking doing here. Pretend you're a little squirrel, Ricky.
Wyobraź sobie, że jesteś wiewióreczką. Wyobraź sobie, że stąd wypieprzasz.
Life is fantastic.
Życie jest cudowne.
I'm telling you, I got everything I need now.
Niczego mi nie brakuje.
No rent. I don't pay any lot fees.
Nie płacę czynszu, prąd ciągnę z baraku obok, mam ciepłą wodę, kablówkę.
Power from the trailer next door. I got all the hot water I need. Free cable. Me and Rick are making a great living doing the cans.
Pracuję z Rickiem.
Bubbles is living back there with me.
Bubbles mieszka obok, cała rodzina w komplecie.
We got the whole family. I mean, I feel like I'm the luckiest guy in the world.
Jestem najszczęśliwszy na świecie.
I mean, help me God, help my fuck.
Dziękuję ci, Panie Boże.
It's life.
Kurwa, jest w pytę.